Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z serii MotoGP 2019 MaxPayne.pl przedstawia. No, kolejny tutaj challenge na 12 tutaj pozycji. Mamy przed sobą wyścig właśnie w Walencji z Garym McCoyem w Red Bull Yamaha WCM YZR 500, rok 2000. Co tutaj mamy do zrobienia? 8,600. Kenny Robertsa trzeba wyprzedzić, żeby osiągnąć właśnie złoty medal. Na srebro 5 sekund 599 oraz wygrać właśnie wyścig, żeby chociaż brąz tutaj wygrać. No bo muszę zobaczyć, o kurde, poziom trudności 70%, proszę bardzo, 3 lapy, zużycie opon jest i tutaj widzę, że jest tolerancja, jeżeli chodzi o kary. Showroom sobie zobaczymy, tak właśnie wygląda numer jego, 24 w Red Bullu. Yamaha w Red Bullu, no popatrzcie kurde, jak to się pozmieniało, a przecież Red Bull jest bardziej sponsorem Hondy. 19 lat później właśnie co innego sponsory. Także zaczynamy właśnie ten wyścig z Garym McCoyem. No ten to już w ogóle troszkę się wychyla poza sylwetkę. Aha, ja nie gonię, ja muszę uciekać. Myślałem, że gonię, bo na niektórych właśnie challenge'ach jest tak, że trzeba gonić. Więc jedziemy właśnie na tej trasie. No, tutaj zobaczymy, czy ja sobie tutaj dam radę. Trochę się tak dziwnie jedzie, naprawdę, tym moto. Trzeba naprawdę się tutaj wczuć. Tutaj delikatnie. Tutaj troszkę zyskamy nad moim rywalem. Tutaj tak trochę za szeroko pojechałem ten zakręt, ale myślę, że ładnie będzie. Ale tutaj za szeroko, za szeroko, kurde, nie było płynności. Troszkę stracę. 4 sekundy. Przewaga jest. A jeszcze mam przed sobą jeden lap.
Tutaj uślizg był opony. No, Gary. Tak wygląda z przodu. A, minuta 36. Trzeba pojechać drugiego lapa też właśnie w tym czasie, żeby móc myśleć właśnie o złotym medalu. Bo tu może być naprawdę trudno. Tutaj przestrzeliłem troszkę ten zakręt w miarę. 5,8. To jest przecież 70%, że tak powiem, trudności. Poziom trudności jest na 70%, więc tutaj naprawdę trzeba bardzo dobrze jechać. Troszkę za szeroko, ale myślę, że tutaj nie będzie problemu, żeby osiągnąć tutaj swój cel. A tutaj bardzo szeroko. 7,7 sekundy. No, oby było 8 sekund. Oby było. 5, 6, w miarę minuta 36, może będzie mi gwarantować. Jest 9 sekund, normalnie mogę powiedzieć, z taką jazdą 9 sekund, ładnie za pierwszym razem. Garry McCoy odblokowany, odblokowany team. No i oczywiście taka fajna emotka, też odblokowana, kontynuujemy. No i przejechane, że tak powiem. Jak Wam się podobał ten odcinek, właśnie możecie mnie zasubskrybować, dać łapkę w górę. Także do zobaczenia, do następnego challenge'u.